Lean po polsku.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, witam serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Lean po polsku. Spotykamy się na stronie lean po polsku kropka p l, a dzisiaj goszczę we Wrocławiu zaproszony przez prezesa Instytutu Rozwoju Złote Jabłko. To jest doktor Wojciech Kowalewski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie. Forum Rozwoju Liderów to bardzo ciekawa impreza i nie mogło mnie tu zabraknąć. Interesując się Lean Management, doskonale wiem, że przywództwo jest jednym z kluczowych czyn-, czynników. Dzisiaj patronuje Wam prezydent Wrocławia. Pojawili się goście z zagranicy. Today we have some special guests from U S A. One of them is James Will Pledger. Yeah?
Yes, very good.
It's, uh, uh, yeah, the correct pronunciation.
Yep. Yes, it is.
So I asked, uh, Wojciech to be a translator, uh, for, for the meeting, you know, and we focus on your, uh, advices for leaders, uh, uh, which were the topic for, for the speech, uh, you have just made, okay?
Yes. Okay.
Dzisiaj skupimy się na radach dla liderów, które specjalny gość udzielił podczas wystąpienia, e, na dzisiejszym forum i będziemy prosić Wojtka, żeby był naszym tłumaczem. Mów prawdę. To jest taka, e, oczywista oczywistość, ale,
Say the truth. It seems like it's uh, obvious,
Yes.
ale ja nauczyłem się poprzez czterdzieści lat życia, że nie jest warto mówić prawdę.
but I learned in the forty years of uh, experience how hard it is to share the truth.
It is not worth to tell the truth, you know?
Yes.
I learned, uh, during, uh, forty years of my life.
Mm-hmm.
And you say, uh, the opposite thing. A, uh, tymczasem ty mówisz zupełnie rzecz inną.
You say it's worth telling the truth. Tell, tell him more about this.
Well, it, it's easier to tell the when you tell the truth, it is way easier to focus going forward. It's, it's easier to keep your word.
Kiedy mówisz prawdę, to jest łatwiej pójść do przodu. Łatwiej jest e, e, trzymać się wyznaczonego celu.
I, I don't have to think back in the past and remember lies, if you will.
Nie muszę wracać i zastanawiać, wracać z pamięcią do tyłu e, i pamiętać wszystkich swoich kłamstw.
Plus, it also makes it a little bit easier for me to kind of focus on how I'm interacting with my employees.
I mogę się dzięki temu skupić na tym, w jaki sposób ja e, tworzę kulturę współpracy z moimi pracownikami.
And like we talked about earlier, it instills trust in those employees.
I to, co jest ważne, to jest e, właśnie rozbudzanie zaufania wśród pracowników.
And believe it or not, one of the things in telling the truth is there's nothing wrong with saying that you don't know.
E, I możesz w to wierzyć e, lub nie, ale nie ma nic złego, kiedy twoja odpowiedź brzmi nie wiem.
It seems like we always want to have the right answer.
Bo wydaje się, że my żyjemy w takim świecie, który ciągle oczekuje, żebyśmy mieli właściwe odpowiedzi.
And when we stumble and we don't have the right answer, the first thing is to do the opposite and not tell the truth.
A kiedy się potkniemy i coś nam nie wyjdzie, to pierwszą pokusą jest to, żeby właśnie skłamać.
So whenever we whenever we speak, like we had mentioned before, we need to be fully intentional and self-aware.
Więc kiedy e, przemawiamy, e, kiedy rozmawiamy z innymi, musimy intencjonalnie mówić prawdę w świadomy sposób.
Ja dziękuję. Mam nadzieję, że to przekona część osób, które mówią o tym, że należy być dyplomatami, że należy nie zawsze mówić prawdę. Przekona do tego, żeby przynajmniej przemyśleć tą postawę, którą reprezentują.
I hope this will encourage those uh, of our listeners who are thinking to themselves uh, that it's more about being diplomatic and not always uh, share the truth, that this will encourage them to, to do so.
Okay.
Słowa mają znaczenie.
Words have meaning, right? That's what he said.
Yes.
I stykając się z szczupłym zarządzaniem, z lean management, spotykam się również z tym, że pracownicy, którzy są na dole, często wiedzą najwięcej. To nie prezesi.
And very often working on the basis of lean management principles, uh, very often is the uh, employers who know more than the, uh, their directors in terms of their uh, area of work.
Oh yeah.
A zatem drugą zasadą, którą mówisz, że jest bardzo ważna, to jest słuchać.
Absolutely.
So the second principle you mentioned was to listen.
Mm-hmm. Yeah, I mean, absolutely. It's if we try to have a top-down mentality with employment, you're not gonna grow to the extent that you need to. If
Więc jeśli tylko próbujesz zarządzać e, z góry w dół, ciężko jest o właściwy rozwój.
we need to rely on those that are both equal to us as well as those that we're over
Musimy bardziej kreować taką kulturę współpracy, zarówno z naszymi przełożonymi, jak i tymi, którzy są naszymi pracownikami.
in order to share, you know, different viewpoints, different opinions.
Aby dzielić się różnymi perspektywami, różnymi opiniami.
That way we can further grow our business.
W ten sposób możemy doświadczyć rozwoju naszego biznesu.
Bardzo cieszy mnie to, że dużo było tutaj dzisiaj o budowaniu właściwej kultury w miejscu pracy. Ja jeszcze raz powtórzę to słowo kultura, bo ono jest chyba tutaj kluczem.
I, I really uh, appreciate that uh, today uh, the word culture, building a culture, was mentioned so many times in
Appreciate.
Yeah.
so many different ways, because I think this is the key to build the right culture.
Yeah, and it, and it takes a little bit of innovative and kind of forward thinking to not continue what we've done in the past.
I to wymaga takiego innowacyjnego myślenia i odejścia od takich tradycyjnych modeli, e, które były powielane w przeszłości.
You know, to have that hierarchy of, like Ben said, of, of do it my way
E, żeby mieć taką hierarchię, tak jak niektórzy myślą, a, musisz to zrobić, ale po mojemu.
or hit the highway, as the saying goes.
<laughs> E, albo, albo e, stracisz pracę.
Um, you know, we can't, we can't have that anymore.
To ciężko, ciężko jest e, w taki sposób działać.
Ja myślę, że Polska jako kraj, który zmagał się przez wiele lat z zarządzaniem socjalistycznym, w tej chwili obserwuję, że bardzo wiele rzeczy się zmienia i te trzydzieści lat niepodległości dało nam możliwość inspirowania się na wzorcach na przykład z Europy Zachodniej czy zza oceanu. Są one niezwykle cenne.
Poland uh, he, his, historically went through struggles with uh, socialism, and uh, so the last thirty years was a big uh, difference, making a difference and learning from different models of management and leadership coming from the West.
Struggled for years, yeah.
Mm-hmm.
Podczas dzisiejszego spotkania bardzo wiele ciekawych cytatów było wyświetlanych na rzutniku. Jednym z nich to zarządzanie to robienie rzeczy właściwie, przywództwo to robienie właściwych rzeczy, to z Druckera, ale oczywiście tego było więcej. To ciekawe.
Uh, there were many interesting uh, quotes we've heard today. One of them was uh, Peter Drucker's one about the leadership doing the right things, yeah.
Yes. Yeah.
I to, co mnie najbardziej chyba dotknęło osobiście, to jest to, że w trzecim punkcie zachęcasz do tego, żeby liderzy dbali o rozwój osobisty swoich podopiecznych, aby wyznaczali im cele, czy pomagali również w wyznaczaniu celów.
And what I liked about uh, what you were sharing in your third point is about employers helping their employees in realizing they're setting the right goals and realizing them.
Yes.
Ja jestem bardzo smutny, dlatego że przez ostatnie dwadzieścia lat pracy nikt nie zapytał mnie, co mnie motywuje.
I am a little sad because for the last twenty years my employer didn't ask me even once a question, what motivates me.
Yeah. Yes. And that's, that's unfortunate. And one of the things that we saw in our practice, and we had, uh, a couple of different times where employees come to our practice and it ends up being a stepping stone to something bigger and better.
E, I to jest e, problem. To jest, to jest smutne, kiedy, kiedy tak się dzieje. Ja zauważyłem to, kiedy e, u nas w naszej praktyce było tak, że pojawiali się też nowi pracownicy i to sta- stawało się kolejnym krokiem dla nas.
So, you know, what happens is that we invest our time, we invest our money to have them further their education, to go to courses.
Więc my inwestowaliśmy w szkolenia, w, w ich rozwój, w ich trening.
But when we see them go on to bigger and better things,
Ale kiedy widzimy, że oni się rozwijają i zaczynają robić większe rzeczy,
I mean, it, it makes us happy. It makes us know that we're doing the right things for them as a person,
to kiedy widzimy ich rozwój, to to sprawia, że my się z tym dobrze czujemy.
not, not just as an employee.
Nie tylko jako właśnie pracodawca.
We want to see those individuals that come to work every day grow both personally and professionally.
Bo my chcemy zobaczyć w naszych pracownikach zarówno rozwój osobisty, jak i zawodowy.
Wspominałeś tutaj o rodzinie, którą mogą stworzyć pracownicy. Czy to rzeczywiście możliwe?
You also mentioned uh, that uh, you can build a family in your workplace.
A family.
Yes.
Is it possible?
Abs- uh, one hundred percent.
Czy to jest możliwe?
Yes.
Tak, wierzę w to.
It's surprising for us. To nas zaskakuje tu w Polsce często, bo
It's sometimes very surprising for us here in Poland
model, który my tutaj znamy, jest często oparty na rywalizacji, szczególnie w takim mieście jak Wrocław czy Warszawa.
because the model that we know here, there's a lot of competition, like in a big city of Warsaw
Mm-hmm.
It's a rat race, you know?
or Wrocław.
A kind of rat race.
Oh, yeah. Yeah, and that's what I kinda alluded to, is that when they come in, we, we made them feel safe and valued at that particular office.
Więc to, co dla nas zawsze było ważne, to jest budowanie tego poczucia przynależności i poczucia bezpieczeństwa w miejscu pracy.
To jest dobra wiadomość. Ja powiem o takim zdarzeniu, które dotknęło mnie około dwóch lat temu.
So I will just share something that happened to me two years ago.
Przełączyłem się, czy przeszedłem do amerykańskiej firmy. Ku mojemu zaskoczeniu moim przełożonym był
I moved to an uh, American company
Mm-hmm.
moim przełożonym był Niemiec.
and uh, my boss was German.
Mm-hmm.
Chwalił mnie.
And he uh, said good words to me, said words of affirmation, which was surprising to me.
I'm really surprised, you know?
Yes.
Nikt tego wcześniej nie robił.
And no one ever did it before.
In Poland, of course.
Yeah.
Yeah.
Well, I mean, how did that make you feel?
What, what?
I co, i co to zmieniło?
Wow!
Yeah.
Efekt wow! Poczułem się doceniony.
I felt good, I felt appreciated.
Oh, yeah.
Czwarta rada, którą dajesz, to jest wyraź ocenę
And the, the fourth uh, suggestion you give is uh, give a good word to
pracownikowi. Pochwal go. Takie proste.
Yeah.
your employer, employee.
Yeah. And it, uh, there's nothing wrong with breaking that down, that, that barrier between employer and employee,
Nie ma nic złego w przełamywaniu tej bariery pomiędzy pracodawcą a pracownikiem.
and, and treating them like the person who they are.
I traktowanie ich dobrze jako osobę, którą są.
You know, at the heart of things, we're all equal.
E, ostatecznie tak naprawdę jako ludzie jesteśmy równi.
And, you know, your contribution to that particular company
I twój wkład dla tej konkretnej firmy
was, was just as appreciated and just as valued as, as you know, the boss that gave the compliment.
jest tak samo ważny jak tego szefa, który dał ci komplement.
So why not acknowledge that?
Więc dlaczego o tym nie mówić?
To rzeczywiście ciekawa postawa. Ja bardzo dużo się nauczyłem poprzez pracę w obcej kulturze.
So this is very, very good attitude, and uh, I learned a lot from different culture.
Yes.
Ale piąta rada już nie będzie tak przyjemna dla niektórych, nie będzie tak odebrana przyjemnie, ponieważ
But the fifth advice isn't that easy.
No.
nie, ponieważ mówisz, że jasno wyznaczaj granice jako lider.
Because you say you also need to set some uh, boundaries
Boundaries.
Yes.
Bądź konsekwentny.
as a leader. So,
Szczególnie w przypadku osób, które zachowują się nagannie.
and especially in terms of the people who don't do the things they're supposed to do, yeah?
Yes. And I mean that those boundaries that you're establishing in whatever office setting that you're in, um, you're right, it's, it's very difficult, extremely difficult.
Yeah, but, but it creates safety.
Ustalenie tych zasad jest bardzo trudne.
You know, one thing that we always said is that you don't have to love me. You don't even have,
I zawsze mówiliśmy, nie musisz mnie kochać, lubić.
you don't even have to like me.
Nie musisz mnie lubić.
Now, truth be told, we wanted that.
Oczywiście e, chcielibyśmy, aby tak było.
As an employer, I, I strove to have that,
Jako, jako pracodawca oczywiście lubię, jak, lubię być lubiany.
but it wasn't a requirement. However,
Ale to nie jest najważniejsze.
I wanted you to respect me.
Ale chciałem, żebyś miał szacunek wobec mnie.
And when we don't discipline, when we don't address those problem employees,
A jeśli nie adresujemy takich problematycznych spraw z naszymi pracownikami,
it undercuts and underscores what we're trying to establish, the culture we're trying to establish.
To tak naprawdę podważa tą kulturę, którą staramy się zbudować.
You know, if, if we don't discipline someone and they quote unquote get away with it,
I jeśli my kogoś nie zdyscyplinujemy i e, czy przymkniemy na coś oko i uda mu się uniknąć konsekwencji,
the it's, it's grossly evident that the, the level of caring of the other employees goes down dramatically.
to ma wpływ na innych pracowników i to, jak oni podchodzą do swoich zadań i pracy.
Rozumiem. Chciałbym bardzo podziękować za poświęcony czas, za wyjaśnienia.
I understand. I would like to thank you for, for this time.
Well, thank you.
Mam nadzieję, że nasi słuchacze będą w stanie wziąć te rady do serca
I heard, I hope that our listeners will take uh, this advice to their heart
Yes.
i uczynią choć jeden mały krok do tego, żeby stać się lepszymi liderami.
and they will at least make one more step, one further step to become better leaders.
Yes.
To pierwsze spotkanie, tu mówię już do Wojciecha Kowalewskiego, to pierwsze spotkanie z cyklu Forum Rozwoju Lidera, natomiast mam nadzieję, że to nie koniec, że to też tylko pierwszy krok długiej podróży.
E, oczywiście Forum Rozwoju Lidera jest e, cyklem spotkań. Realizujemy go od dwóch lat. Mamy różnego rodzaju spotkania, zapraszamy ekspertów, e, którzy dzielą się z e, swoim doświadczeniem z innymi e, i to daje zwykle taką możliwość, aby się uczyć, budować relacje e, i jak sama nazwa wskazuje, jest to Forum Rozwoju Lidera. Zależy nam na rozwoju.
Bardzo dziękuję za nagranie.
Lean po polsku.